E, Czy jesteś zadowolony z okresu przygotowawczego do tego pojedynku, bo on się wydłużył? Nie wszystkim odpowiada taka sytuacja. No, z, ze względów osobistych nie mogłeś dotrzeć do Polski e, dwa miesiące temu i te przygotowania troszkę się przeciągnęły.
Что ты думаешь насчет своих подготовок? Она немножко э, продлилась, чем должна была. И что думаешь, это лучшему или к худшему?
Ну, в любом случае, это к лучшему, потому что было больше времени подготовиться. Поэтому я уверен, что это пошло на пользу.
Na pewno to jest e, ku dobremu, bo miałem więcej czasu, żeby się przygotować pod danego rywala.
Na co będziesz zwracał szczególną uwagę e, w pojedynku z Ivanem Erslanem? No wydaje się, że on jest bardzo jak na, dynamiczny jak na tę kategorię wagową i po prostu ma ciężkie łapy. A mm, co ty uważasz?
Что ты будешь э, делать в бою, э, потому что он очень динамичный, и, ну, если попадет будет, что ты планируешь делать в этом бою?
<laughs> Я планирую драться, я планирую выигрывать. А как я выиграю и что я буду делать, вы увидите завтра. Зачем это рассказывать сегодня? <laughs>
Ja planuję wygrać. E, będę się bił, żeby wygrać, a jak to zrobię, to zobaczycie jutro.
I jak y, oceniasz te przygotowania, tę polską część y, przygotowań? E, Zawitałeś do, do klubu Arachien Olsztyn. Kto tam najbardziej pomógł e, na tej ostatniej prostej przed pojedynkiem z Ivanem Erslanem?
Как ты оцениваешь подготовку Польши именно в Арахине и кто тебе самое больше помогал в Арахине?
Ну, ни для кого не секрет, в первую очередь, больше всего мне помог Мамед. Потому что Мамед внес э, на самом деле большую лепту в мою подготовку, в мой приезд, э, да во все. От А до Я Мамед меня принял, Мамед меня поддержал, помог. Потом тренера, соответственно, и потом уже ребята, которые там были. И все они мне помогали, все были готовы помочь. И я очень благодарен им всем. И мне это очень помогло, спасибо им.
W pierwszej kolejności, jak wszyscy wiemy, pomógł mi mój, mamy, mój brat Mamed. Przywitał mnie, wspierał mnie, wszystko robił, żeby, żeby było mi tu jak najlepiej. No i oczywiście potem trenerzy, sparring partnerzy, jestem im bardzo wdzięczny, bo mi pomagali. Pomagali.
Jeśli już mowa o Mamedzie, kto twoim zdaniem zwycięży w pojedynku wieczoru i dlaczego?
Kto победит w бою, бой вечера и почему?
<laughs> Ну, это очевидный <laughs> ответ от меня. Вы сами должны понимать то, что я болею всем сердцем за Мамеда. И я уверен, что Мамед выиграет, и это будет довольно-таки крутой нокаут.
Mm, to jest jasne, jaka jest moja odpowiedź. Nie wiem, czemu zadajesz to pytanie, ale oczywiście Mamed wygra, jestem pewien z całego serca, e, jestem za nim e, i myślę, że to będzie fajny knockout ze strony Mameda.
Chciałbym też na chwilkę jeszcze wrócić do twojej walki, bo gołym okiem widać różnicę w warunkach fizycznych pomiędzy tobą a twoim rywalem. Myślisz, że to będzie grało jakąś kluczową rolę w samej walce, czy uda ci się ją zniwelować?
Хотелось бы вернуться к твоему бою. Твой соперник погромаднее тебя, побольше тебя. Что ты думаешь, это помешает тебе в бою?
Ну, вспомните мой предыдущий бой. Это мне помешало?
Wspom-, wspomnijcie mój poprzedni, e, poprzednią walkę i zapytajcie o to samo. Czy mi to
И между, и между прочим, он вы, вырубил, точнее, задушил Эрслана, так что...
A poza tym on e, zadusił Narkuna.
Точнее, Наркун Эрслана.
Точнее, Narkuna. No, точнее, e, przepraszam, aż się sam zgubiłem. Narkun e, ten e, poddał e, Erslana. Przepraszam.
A jeśli już mowa o Tomku Narkunie, czy byłeś zaskoczony tą jego ostatnią porażką? No bo w brutalny sposób e, przegrał z Frankensteinem e, przez nokaut.
Если мы про Наркуна, ты был удивлен его проигрышем? Он проиграл, тяжело проиграл нокаутом.
А, на самом деле, я не видел, вот, по-моему, во втором раунде он, он его вырубил, да?
Pierwsza runda piątki,
Pierwsza runda.
Druga.
czy druga?
А, первый?
Druga.
Druga, druga.
A.
Друг, во втором раунде.
Druga runda piątki.
Я не видел первый раунд, поэтому не могу сказать, что, что послужило этому. Но чувствую то, что Наркун уже переживает свой пик. Ему нужен второй.
Myślę, że nie widziałem pierwszej rundy, więc nie wiem, nie, nie mogę ocenić całej walki, ale myślę, że Narkun już jest na, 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 już na spadzie swojej kariery.
Na koniec wątek humorystyczny, pytanie do Adama Soldajewa. Jak zmieniła się twoja po- pozycja w K S W po ostatniej konferencji prasowej?
Słuchaj, kurde, tutaj Ibrahim jest niezadowolony, że ty zadajesz pytania. No nie wiem, no, no nie wiem, myślę, że będą ciężkie rozmowy po, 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 po gali, ale to z mojej strony. Z mojej strony będą ciężkie rozmowy.
Адам, Адам от э, переводчика вырос до топа ка эс дабл ю, поэтому я с него скоро процент буду брать.
Ten tłumacz z, od tłumacza wyszedł do topowego fightera w K S W, więc jest mi winien procent.
No w takim razie
Bo taka ciekawostka, bo ten, wszyscy nie wiedzą, ale przyszedłem na rozmowę do K S W w ogóle i tłumacząc y, e, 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 Ibragima na poprzedniej jego walce i wtedy też miałem rozmowę z K S W, więc to się fajnie zgrało, więc od tłumacza do fightera.
to może i tutaj będzie zostanie twoim menadżerem Ibragim.
<laughs> Легко.
No, nie musisz tłumaczyć, nie muszę tłumaczyć. <laughs>
Где найти, ну, кого он может лучше меня найти менеджером, будучи чемпионом меня в этой организации? Как я лучше буду его интересы представлять.
Ko
Пояс, по, пояс вперед, потом Адам.
kogo, <laughs> kogo on, kogo on może wybrać na menadżera nie, nie lepszego niż ja?
<laughs>
Ja jestem mistrzem i przez mnie będzie się e, szedł do przodu, ja mu dam pas i niech se idzie.
Dziękujemy wam bardzo, Iwan.
Tylko ja, ja, ja dodam, że ja chcę zawalczyć o swój pas, a nie twój pas. Ty swój broń, swój pas.
Чего? <laughs> Братан, я и говорю, мой, моим поясом я проложу тебе дорогу.
Ja хочу подраться за, за свой pas, ty za свой. A, a, o, położy, wiesz, drogę swoim pasem. A to mi się podoba. Dziękuję bardzo, Bartosz.
<laughs> Пожалуйста.
<laughs>
Dziękujemy i czekamy na naprawdę dobry pojedynek.
Dziękujemy.